Siemaneczko, z tej strony chciałem dzisiaj wam powiedzieć przy okazji, że sorry, że dzisiaj nie nagrywam, nie, sorry, że wczoraj zapomniałem, bo nie miałem czasu, a przy okazji dzisiaj lany poniedziałek to chciałem pokazać, jak wygląda karta Lewandowskiego i piszcie w komentarzach, jakiego Lewandowskiego byście kupili. osiemdziesiąt dziewięć overalla, dziewięćdziesiąt overalla, czy dziewięćdziesiąt jeden, czy dziewięćdziesiąt dwa, czy dziewięćdziesiąt trzy, czy dziewięćdziesiąt cztery, czy dziewięćdziesiąt sześć. Taka pomarańczowa, co kosztuje za milion ileś tam tysięcy, wie, wiecie. Patrzcie, tak wygląda karta Lewandowskiego. Tak wygląda Lewandowski. Zaraz wam pokażę, jak strzelił bramkę. Patrzcie. Lewandowski ile- idzie i strzela gola. O, powtórkę widzicie? Widzowie, widzicie powtórkę, nie? Dobra. Tu jest piłka, nie? Idzie tu Lewandowski. I tak wygląda, i taka cieszynka Lewandowskiego to jest. O tak się właśnie cieszy. Ale jeśli, przez wa- jeśli wam się ten kanał spodobał, to nie zapomnijcie zostawić łapeczkę w górę. Przylepię wam serduszko. Zaobserwujcie Instagrama, zaobserwujcie mnie na TikToku, na Snapchacie, tam ponad tym żółtym. I na Facebooku. W ogóle e, z- zobaczcie mnie na Facebooku i na Messengerze. Piszcie, co tam śmiało. A jeśli wam się ten odcinek spodobał, to piszcie komentarz, zostawcie dwa tysiące łapek w górę, to będę robił kolejny dalej odcinek w lany poniedziałek. I link macie na górze w opisie. I z góry zapraszam do tego dzisiejszego odcinka. I dziękuję bardzo. Dziękuję.